Siema, szesnastego października dwadzieścia pięć, autokar jeden dwa trzy, godzina dwudziesta trzydzieści. Wyobraźcie sobie dziecko. Dziecko, które dopiero co uczy się chodzić. Które ma kilka miesięcy. Czy tam, kiedy dzieci się zaczynają uczyć. Z czworaka wstaje na nogi, gleba. Zaczyna płakać, no bo to jest najgorsze, co mu się w życiu zdarzyło. To jest masakra. Próbował coś i mu nie wyszło. Kilka lat następne, dajmy, że dziecko idzie do przedszkola. Albo nie, wcześniej uczy się jeździć na hulajnodze. I znowu jest nowa rzecz. Coś nie wychodzi, gleba, płacz. Najgorsze, co się w życiu zdarzyło. Nie było nic strasznego do tej pory, tak jak gleba na hulajnodze. Więc mamy teraz przedszkole. Idziemy ze swoimi zabaweczkami. I stary yy, znajduje się Zbyszek, który jest złodziejem zabawek. I Zbyszek ci kradnie temu dziecku zabawkę. No i co? Płacz, no bo to jest najgorsze, co się w życiu zdarzyło. I tak stopniowo coraz dalej, coraz dalej. Aż dochodzimy do etapu, gdzie jesteśmy w szkole podstawowej i zdajemy sobie sprawę z tego, że okazywanie takich emocji jest słabe, bo ludzie zaczynają widzieć, że jesteś mięczakiem, jak zaczynasz płakać. Kilka lat minęło, no bo rozkminiasz to, co jest grane i zaczynasz się wkurzać. Jesteś już dorosły i nie okazujesz słabości płacząc, kiedy ktoś cię obraża, tylko bierzesz to do siebie, stroszysz się w piórka i zaczynasz go atakować. Najgorsze jest to, że bierzesz to do siebie, bo jakbyś pomyślał sobie, że ten ktoś coś powiedział, bo jemu się to nie podoba, to nie znaczy, że ty jesteś jakiś niski, zły. No dążę do tego, że jak nie stawiasz sobie ciężkich rzeczy na własne życzenie, bo w dzisiejszych czasach życie jest tak proste, że nie mamy trudnych rzeczy, to najprostsza, najmniejsza, najgłupsza rzecz potrafi nas wyprowadzić z równowagi. I czy nie lepiej by było wszystkim, gdybyśmy wszyscy zmusili się raz dziennie do jakiejś aktywności fizycznej? Zmusili, tak, zmusili, bo większości się tego nie chce robić. Nie widzą w tym wartości. A jeśli popatrzą na to w ten sposób, że to jest więcej niż tylko dbanie o swoje ciało, bo niektórzy mają wbite w swoje ciało. Niektórzy sobie myślą, na coś muszą umrzeć, albo jestem chory tak czy siak, no to chuj w to, że zrobię dzisiaj piętnaście pajacyków. To nie o to chodzi. Chodzi o mental, o przełamanie się do zrobienia jakiejś ciężkiej rzeczy.
Myślę, że wszystkim by było, że by, by żyło się lepiej. Pytacie się mnie, dlaczego w planie treningowym nie ma rest dayu? Czy to nie powinno, nie powinno być tak, że masz odpoczynek? Mogę ci to uzasadnić albo przedstawić ci argumenty, że ten odpoczynek jest, bo ciało twoje odpoczywa, a mogę ci też to wytłumaczyć i wtedy wejdziesz w mindset maszynisty i zrozumiesz to, że przebiegnięcie sześciuset metrów i zrobienie dwudziestu pajacyków i trzydziestu przysiadów nie jest obciążeniem fizycznym dla organizmu na tyle, żebyś nie zregenerował się po wczorajszej cięższej, ciężkiej sesji treningowej, a zajebiście odmula ciało. Przepływ krwi, robisz co, no przełamujesz się. To jest najważniejsze w rozruchach porannych, że się przełamujesz. Przełamujesz do zrobienia czegoś. Dzisiejszy trening był właśnie taki tak naprawdę i wyszło ciężej niż bym chciał, bo zrobiłem trening z grupą, fajnie się ćwiczyło, to sobie stwierdziłem, że dobra, im szybciej zrobię, tym będzie szybciej z głowy. I zrobiłem mocny trening crossfitowy. A na bieganiu, to przed bieganiem gościu mnie tak zagotował, że przez trzydzieści minut tylko myślałem o tym, co bym mu powiedział. Nie dał mi się wyprowadzić z równowagi. Z tego się cieszę. Ale wciąż rozkminiałem, dlaczego ludzie są tak zjebani niektórzy. <laughs> Bądźcie zdyscyplinowani, rośnijcie duzi, jedźcie zdrowo. Co to znaczy zdrowo? No to temat na oddzielną rozmowę. W każdym razie róbcie ciężkie rzeczy. Pozdro.
Właśnie kończę ten wspaniały wianek z budyniem. Popatrzcie, ile tutaj jest budyniu. Ile polewy. Coś wspaniałego. Być w Polsce, nie jeść bułek słodkich. Tak jak być na Hawajach i nie wejść do oceanu.